W styczniu 2021 roku Zhang Fang i ja zostałyśmy wybrane na przywódczynię kościoła. Byłyśmy zajęte w kościele od rana do późnej nocy. Ponieważ jednak nie współpracowałam wcześniej przy pracy z tekstami, ani przy oczyszczaniu, a także dlatego, że byłam nowa w tym kościele i nie znałam wielu aspektów, praca nie przebiegała zbyt skutecznie. Po pewnym czasie Lian wróciła ze służby w innym miejscu i również została wybrana na przywódczynię kościoła. Byłam bardzo szczęśliwa. Znałam Lian. Wcześniej wykonywała swój obowiązek w tym kościele i dobrze rozumiała wszystkie aspekty tej pracy. Co więcej, miała duży potencjał i zdolności do pracy. Miała też za sobą wiele obowiązków. Pomyślałam, teraz, gdy mamy Lian do współpracy w dziele kościoła, na pewno będziemy w stanie znaleźć rozwiązania problemów i trudności braci i sióstr. A kiedy efektywność pracy się poprawi, ja również będę prezentowała się dobrze. Pośpiesznie opowiedziałam Lian wszystko o sytuacji w kościele. Lian bardzo szybko zapoznała się z pracą i zaczęłyśmy współpracować, dzieląc się zadaniami. Zhang Fang i ja byłyśmy głównie odpowiedzialne za pracę ewangelizacyjną i podlewanie. Lian była odpowiedzialna za oczyszczanie i organizowanie życia Kościoła. Kiedy Zhang Fang i ja napotykałyśmy problemy, których nie potrafiłyśmy rozwiązać, Lian zawsze je z nami omawiała. Z jej pomocą byłyśmy w stanie znaleźć sposoby na rozwiązanie wielu problemów. Lian stała się również filarem dla naszego kościoła. Przywódcy wyższego szczebla zorganizowali spotkanie współpracowników, aby sprawdzić pracę naszego kościoła i kiedy zobaczyli, że aktywnie współpracujemy i wykonujemy różne zadania w uporządkowany sposób, kiwali głowami z aprobatą. Przypomniałam sobie, że gdy wcześniej przełożeni przyszli zapoznać się z naszą pracą, przycięli nas, ponieważ nie wykonałyśmy dobrze niektórych kluczowych zadań, co doprowadziło do opóźnień. Czułam się zawstydzona i nie mogłam podnieść głowy.
Teraz, gdy do współpracy przy wykonywaniu naszych obowiązków mieliśmy Lian, efektywność pracy była wyraźnie inna. Przełożeni rzadko nas teraz przycinali, a ja dobrze się prezentowałam na spotkaniach współpracowników. Pomyślałam, w przyszłości muszę dobrze współpracować z Lian i starać się wykonywać wszystkie zadania w kościele jeszcze lepiej. Pewnego lipcowego wieczoru przełożeni wysłali list z prośbą o polecenie kogoś, kto byłby dość dobry, by przejąć odpowiedzialność za pracę kościoła. Pomyślałam sobie, Lian jest najlepsza pod względem potencjału i zdolności do pracy i zdobędzie więcej praktyki, jeśli dostanie awans. Ale jeśli ją zarekomenduję, nasz kościół straci jeden ze swoich filarów. Zhang Fang i ja wciąż nie jesteśmy wystarczająco dobre w naszej pracy. Jeśli praca kościoła stanie się mniej efektywna, przełożeni z pewnością powiedzą, że brakuje nam zdolności i nie potrafimy wykonywać rzeczywistej pracy. Mogą nas nawet zwolnić. Co wtedy pomyślą o nas bracia i siostry? Nie mogę polecić Lian do tego zadania. Ale jeśli jej nie zarekomenduję, to nie będę chronić pracy Kościoła ani brać pod uwagę szerszej perspektywy. Żadna z tych opcji nie wydawała się właściwa i to sprawiło, że poczułam się naprawdę zakłopotana. W końcu niechętnie powiedziałam Lian: polecę cię do tego zadania. Lian zawahała się i nic nie powiedziała, ale czułam, że nie chce jechać. Na początku chciałam zapytać ją o jej przemyślenia i omówić to z nią, ale potem pomyślałam, a co jeśli po naszej rozmowie zgodzi się wyjechać? Wtedy wyniki pracy naszego kościoła pogorszą się, a ja źle wypadnę. Nie ma mowy. Nie zapytam jej, ani nie będę z nią rozmawiać. Po prostu udam, że nic nie wiem. Jeśli ona nie wyjedzie, to czy nie lepiej dla mnie? Nie odpowiedziałam więc przełożonym. Po powrocie do domu leżałam w łóżku, przewracając się z boku na bok i nie mogąc zasnąć. Myślałam o tym, że przywódcy prosili nas o szybką odpowiedź, a ja zwlekałam i nie odpowiadałam. Czy to wstrzyma pracę? Im więcej o tym myślałam, tym bardziej stawałam się niespokojna. Ale w głębi serca wciąż nie byłam skłonna polecić Lian. W kościele było tak wiele do zrobienia, a gdyby zabrakło jednej osoby do współpracy, efektywność pracy z pewnością nie byłaby tak dobra. Ta myśl sprawiła, że jej nie poleciłam.
Rankiem następnego dnia, kiedy wstałam, było mi słabo i nie mogłam nic zjeść. W sercu czułam niepokój. Modliłam się przed Bogiem i poszukując, ujrzałam te słowa Boże.
Bóg Wszechmogący mówi: cokolwiek antychryści robią, najpierw rozważają własne interesy, a działają dopiero po przemyśleniu wszystkiego. Nie są prawdziwie, szczerze, bezwzględnie i bezkompromisowo podporządkowani prawdzie, ale tylko wybiórczo i pod pewnymi warunkami. Jaki to warunek? Jest nim to, że ich status i reputacja muszą być zabezpieczone i nie mogą ponieść żadnej straty. Dopiero po spełnieniu tego warunku decydują i wybierają, co robić. To znaczy, antychryści starannie rozważają, jak powinni traktować prawdozasady, Boże posłannictwo i dzieło domu Bożego, albo jak mają się zająć sprawami, przed którymi stają. Nie zastanawiają się, jak zrealizować Boże intencje, jak nie narażać na szwank dobra domu Bożego, jak zadowolić Boga, ani jak przynieść korzyści dla braci i sióstr. Tych rzeczy nigdy nie biorą pod uwagę. A co antychryści biorą pod uwagę? To, czy coś wpłynie na ich własny status i reputację i czy ich prestiż spadnie. Jeśli zrobienie czegoś zgodnie z prawdozasadami przynosi korzyści pracy Kościoła oraz braciom i siostrom, ale reputacja antychrystów miałaby przy tym ucierpieć, a wielu ludzi uświadomiłoby sobie, jaka jest ich rzeczywista postawa i poznałoby ich prawdziwą naturoistotę, wówczas z całą pewnością nie będą działać zgodnie z prawdozasadami. Jeśli wykonanie jakiejś rzeczywistej pracy sprawi, że więcej ludzi będzie ich poważać, podziwiać i cenić i że zyskają jeszcze większy prestiż, lub przez to ich słowa będą miały większą moc i więcej ludzi się im podporządkuje, wówczas zdecydują się działać w taki sposób. W innym wypadku nigdy nie zapomną o własnych interesach przez wzgląd na dobro domu Bożego czy braci i sióstr. Taka jest naturoistota antychrystów. Czy nie jest ona samolubna i podła?
Słowa Boże trafiły w sedno, jeśli chodzi o obnażenie mojego stanu. Usposobienie, które przejawiałam, było tak samolubne i nikczemne jak u Antychrysta. Chcąc chronić własny wizerunek i status, w ogóle nie myślałam o interesach domu Bożego. Przełożeni poprosili nas o zarekomendowanie kogoś, kto przejąłby odpowiedzialność za pracę Kościoła na większą skalę. Doskonale wiedziałam, że Lian ma duży potencjał, zdolności do pracy i jest odpowiednią kandydatką. Zgodnie z zasadami powinnam była ją polecić, ale obawiałam się, że po jej odejściu nie będę w stanie dobrze wykonywać niektórych zadań, a wyniki pracy się pogorszą. Przełożeni przycięliby mnie wtedy, a ja źle bym wypadła. Nie chciałam więc rekomendować Lian. Kiedy zauważyłam, że Lian nie chce jechać, nie pytałam o jej trudności, ani nie omawiałam ich z nią. W głębi duszy byłam szczęśliwa i gorąco pragnęłam, by nie pojechała. Myślałam o tym, że dzieło Kościoła pilnie wymaga teraz ludzi do współpracy. Jako przywódczyni Kościoła powinnam była wziąć pod uwagę Boże intencje, omówić to z Lian i pomóc jej, by aktywnie współpracowała. Ale tak naprawdę nie myślałam o dziele Kościoła. Byłam naprawdę samolubna i nikczemna. Nie było we mnie ani krzty człowieczeństwa. Czułam się bardzo winna i szybko napisałam do przełożonych, polecając Lian. Jednak przez długi czas nie odpowiadali, więc założyłam, że znaleźli kogoś z innego kościoła i nie potrzebują Lian. W głębi duszy byłam szczęśliwa. Niespodziewanie pewnego dnia przełożeni napisali list, w którym poprosili braci i siostry o dokonanie oceny Lian. Kiedy zobaczyłam ten list, moje serce zamarło i pomyślałam, chcą oceny Lian, więc wygląda na to, że faktycznie chcą ją awansować. Byłam trochę rozczarowana. Teraz diakon ewangelizacyjny jest poważnie chory i nie może wykonywać swoich obowiązków. Ja zajmuję się pracą ewangelizacyjną oprócz innych obowiązków. Co więcej, ostatnio nie było zbyt dużego postępu w pracy ewangelizacyjnej, dlatego jestem bardzo zaniepokojona. Może mi się nie udać znaleźć odpowiedniej osoby przez dłuższy czas.
Pierwotnie Lian miała dokończyć swoją własną pracę, a potem pomóc mi w pracy ewangelizacyjnej. Jeśli zostanie przeniesiona, kto mi w tym pomoże? Ponadto będziemy musiały wziąć na siebie całą pracę Lian. Jak Zhang Fang i ja udźwigniemy ciężar tych wszystkich zadań? Jeśli wyniki pracy się nie poprawią, jak będą na nas patrzeć bracia i siostry? Myśląc o tym wszystkim, chciałam zatrzymać Lian tutaj. Byłam pewna, że jeśli napiszę uczciwą ocenę Lian, szanse na jej awans będą bardzo wysokie. Napisałam więc o tym, jak stała się negatywnie nastawiona i rozgoryczona, gdy wcześniej odsunięto ją od obowiązków, myśląc, że jeśli przełożeni zobaczą, że jest taka, nie awansują jej. Po napisaniu listu nie myślałam o tym więcej i sprawa została zakończona. Pewnego dnia natknęłam się na fragment słów Bożych i zrozumiałam naturę i konsekwencje takiego mojego postępowania.
Bóg Wszechmogący mówi: Boży wybrańcy powinni być centralnie przydzielani przez Dom Boży. Nie ma to nic wspólnego z żadnym przywódcą, liderem grupy ani konkretnym człowiekiem. Każdy musi działać zgodnie z zasadami. To jest reguła Domu Bożego. Antychryści nie postępują zgodnie z zasadami Domu Bożego. Nieustannie intrygują przez wzgląd na własny status i interesy i sprawiają, że bracia i siostry o dobrym charakterze służą im jako narzędzia do umocnienia ich władzy i statusu. Czyż nie jest to samolubne i podłe? Pozornie wygląda to tak, jakby trzymanie przy sobie ludzi o dobrym charakterze i niedopuszczanie do przeniesienia ich przez Dom Boży miało na celu troskę o dzieło Kościoła, ale w rzeczywistości antychryści myślą tylko o własnej władzy i statusie, a nie o pracy Kościoła. Boją się, że kiepsko wykonają pracę w Kościele, zostaną zastąpieni kimś innym i stracą swój status. Antychryści nie zważają na całokształt dzieła Domu Bożego, myślą tylko o swoim własnym statusie. Bez skrupułów chronią go kosztem interesów Domu Bożego i bronią swojego statusu i interesów ze szkodą dla pracy Kościoła.
To jest przejaw samolubstwa i podłości. W takiej sytuacji należy przynajmniej odwołać się do własnego sumienia. Ci ludzie należą do domu Bożego, nie są moją osobistą własnością. Ja również jestem członkiem domu Bożego. Jakie mam prawo powstrzymywać dom Boży przed przenoszeniem ludzi? Powinienem wziąć pod uwagę ogólne interesy domu Bożego, zamiast koncentrować się tylko na pracy leżącej w zakresie mojej odpowiedzialności. Takie myśli powinny pojawiać się u ludzi, którzy posiadają sumienie i mają rozum, i to rozum, jaki winien cechować wierzących w Boga. Dom Boży zajmuje się pracą całości, a poszczególne kościoły zajmują się pracą części. Gdy więc Dom Boży ma jakąś szczególną potrzebę, najważniejsze jest, aby przywódcy i pracownicy byli posłuszni jego ustaleniom. Fałszywi przywódcy i antychryści nie mają takiego sumienia i rozumu. Wszyscy są zupełnie samolubni, myślą tylko o sobie, a nie o pracy Kościoła. Biorą pod uwagę tylko korzyści, które mają przed oczami, a nie całokształt dzieła domu Bożego, a więc są absolutnie niezdolni do przestrzegania zarządzeń domu Bożego. Są niezwykle samolubni i podli. W domu Bożym mają tyle śmiałości, by przeszkadzać, a nawet otwarcie się przeciwstawiać. To są ludzie, którym zupełnie brakuje człowieczeństwa, to źli ludzie. Takimi ludźmi są antychryści. Zawsze traktują dzieło Kościoła, braci i siostry, a nawet majątek domu Bożego, który podpada pod zakres ich odpowiedzialności, jak swoją prywatną własność. Wierzą, że to od nich zależy, w jaki sposób te rzeczy są dystrybuowane, przekazywane i używane oraz że dom Boży nie może w to ingerować. Kiedy znajdą się w ich rękach, to tak, jakby trafiły w posiadanie szatana i nikomu nie wolno ich tknąć. Są ważnymi figurami, grubymi rybami, a każdy, kto trafia na ich terytorium, musi słuchać ich nakazów i ustaleń grzecznie i bez sprzeciwów oraz wyczytywać wskazówki z ich wyrazu twarzy.
Jest to przejaw samolubstwa i podłości w charakterze antychrystów. Nie biorą pod uwagę dzieła domu Bożego, w najmniejszym stopniu nie przestrzegają zasady i myślą tylko o swoich własnych korzyściach i statusie. Wszystko to są cechy charakterystyczne samolubstwa i podłości antychrystów.
Bóg ujawnia, że antychryści są szczególnie samolubni i nikczemni. Traktują braci i siostry jak narzędzia, które mają służyć ich własnej reputacji i statusowi i nie zwracają uwagi na dzieło domu Bożego. Kiedy porównałam siebie do antychrystów, okazało się, że nasze zachowanie jest takie samo. Dobrze wiedziałam, że po zwolnieniu Lian zrozumiała siebie i zmieniła się i że teraz skutecznie wykonuje swoje obowiązki. Obawiałam się jednak, że jeśli ją polecę, wyniki pracy naszego kościoła nie poprawią się, a ja stracę twarz. Dlatego, aby zwieść przełożonych, poruszyłam kwestię tego, jak Lian się zachowywała, gdy była w złym stanie, mając nadzieję, że zatrzymam Lian tutaj, abym mogła ją dalej wykorzystywać. Lian nie była zbyt chętna, aby wyjechać, a ja nie zaoferowałam jej rozmowy ani pomocy, a nawet potajemnie się cieszyłam, mając nadzieję, że nadal będzie żyła w złym stanie, skutkiem czego nie zostanie przeniesiona. Dobrze wiedziałam, że dzieło Kościoła potrzebuje ludzi, ale dbałam tylko o ochronę własnych interesów i w ogóle nie zastanawiałam się nad ogólnym dziełem Kościoła. Czy tak miało wyglądać wykonywanie mojego obowiązku? Aby sprawić, by ktoś mi służył i abym mogła zachować własną reputację i status, całkowicie zignorowałam potrzeby pracy Kościoła. Czy w ten sposób nie zakłócałam dzieła Kościoła? Ścieżka, którą kroczyłam, była ścieżką antychrysta opierającego się Bogu. Jeśli nie porzucę moich złych dróg i nie nawrócę się do Boga, w końcu zostanę przez Niego wyeliminowana. Im więcej o tym myślałam, tym bardziej się bałam i zaczęłam odczuwać nienawiść do mojej samolubnej i nikczemnej szatańskiej natury. Pomodliłam się więc do Boga, mówiąc Mu, że jestem gotowa okazać skruchę. Przeczytałam fragment słów Bożych.
Bóg Wszechmogący mówi: ci, którzy są zdolni wcielać prawdę w życie, potrafią zaakceptować Bożą kontrolę nad działaniami, które podejmują. Kiedy zaakceptujesz Bożą kontrolę, twoje serce będzie na właściwym miejscu. Jeśli robisz coś tylko po to, by inni to widzieli i zawsze chcesz zyskać pochwały i podziw innych ludzi, lecz nie akceptujesz Bożej kontroli, to czy Bóg nadal jest w twoim sercu? Tacy ludzie nie mają bogobojnego serca. Nie rób wszystkiego tylko dla własnego dobra i nie myśl ciągle o własnych korzyściach. Nie bierz pod uwagę ludzkich interesów i nie zważaj na własną dumę, reputację i status. Musisz brać pod uwagę przede wszystkim interesy domu Bożego i uczynić z nich swój priorytet. Powinieneś mieć wzgląd na Boże intencje i zacząć od zastanowienia się, czy w to, jak wykonywałeś swój obowiązek, nie zakradły się jakieś nieczystości, czy byłeś lojalny, czy uniosłeś swoją odpowiedzialność i czy dałeś z siebie wszystko, a także czy myślałeś wyłącznie o swoich obowiązkach i pracy Kościoła. Musisz przemyśleć te rzeczy. Jeśli będziesz często o nich myślał i zrozumiesz je, łatwiej ci będzie dobrze wykonywać swój obowiązek. Jeśli masz mały potencjał, mało doświadczenia, bądź nie jesteś biegły w wykonywaniu specjalistycznych zadań, w twojej pracy mogą pojawiać się pewne błędy lub braki i możesz nie osiągnąć dobrych rezultatów, ale zrobiłeś, co w twojej mocy. Nie zaspokajasz własnych egoistycznych pragnień i preferencji. Zamiast tego nieustannie zważasz na dzieło Kościoła i interesy domu Bożego. Nawet jeśli nie osiągniesz dobrych rezultatów w ramach swojego obowiązku, twoje serce będzie na właściwym miejscu. Jeżeli ponadto potrafisz szukać prawdy, by rozwiązywać problemy pojawiające się przy wykonywaniu obowiązku, to twoje pełnienie obowiązku będzie spełniało standardy, a zarazem będziesz w stanie wejść w prawdorzeczywistość. Oto, co oznacza posiadanie świadectwa.
Słowa Boże wskazały ścieżkę praktyki. Wykonując swój obowiązek, należy porzucić osobiste ambicje i pragnienia, a we wszystkim stawiać dzieło domu Bożego na pierwszym miejscu. Weźmy na przykład sprawę rekomendacji Lian. Ponieważ siostra spełniała warunki domu Bożego dotyczące awansu i rozwoju, powinnam była ją polecić i pozwolić jej zdobyć lepszą praktykę na odpowiednim stanowisku, co byłoby również korzystne dla dzieła Kościoła. Kiedy zdałam sobie z tego sprawę, byłam skłonna polecić Lian i nie myślałam więcej o tym, że mogę stracić twarz, jeśli wyniki mojej pracy okażą się słabe. Chciałam tylko modlić się i bardziej polegać na Bogu, a także wykonywać pracę Kościoła najlepiej, jak potrafię. Niedługo potem Lian została przeniesiona, a ja przejęłam pracę, za którą była odpowiedzialna. Wcześniej rzadko uczestniczyłam w jej pracy. Kiedy zobaczyłam, że oczyszczanie obejmuje wiele zasad i że jeśli nie opanuję tych zasad, opóźni to pracę, odczuwałam z tego powodu pewien stres. Wtedy przypomniałam sobie, jak Bóg powiedział, że należy wykonywać swoje obowiązki całym sercem, siłą i umysłem. Muszę wykorzystać całą swoją siłę i zrobić wszystko, co w mojej mocy. Później, gdy bracia i siostry segregowali materiały dotyczące usuwania ludzi, pojawiło się wiele nieprawidłowości i problemów. Dlatego omawiałam i studiowałam zasady ze wszystkimi, szukając wskazówek dotyczących wszystkiego, czego nie rozumiałam, i stopniowo osiągnęłam pewne zrozumienie zasad. Kiedy przyjęłam właściwą mentalność we współpracy, nie było to tak trudne, jak myślałam. Przypomniałam sobie, że wcześniej, gdy była tu Lian, to ona rozwiązała wiele problemów i trudności braci i sióstr, omawiając je z nimi, więc ten ciężar nie spadał na mnie. Po odejściu Lian zaczęłam coraz bardziej polegać na Bogu, a także dźwigałam większe brzemię niż wcześniej. Dziękowałam Bogu za Jego praktyczne zorganizowanie tej sytuacji, co pozwoliło mi zrozumieć moją samolubną i nikczemną naturoistotę. Jednocześnie zrozumiałam, że ilekroć Kościół potrzebuje ludzi do współpracy, powinniśmy ich aktywnie zapewniać i polecać. Nie powinniśmy myśleć o własnych interesach, ale raczej brać pod uwagę ogólne dzieło Kościoła. W ten sposób chronimy dzieło Kościoła i jest to zgodne z Bożymi intencjami.
Kiedy odłożyłam na bok własne interesy i dźwigałam brzemię w swoich obowiązkach, byłam też w stanie rozwiązać niektóre trudności z nimi związane i dostrzegłam Boże przywództwo. Praktykowanie w ten sposób sprawiło, że poczułam się swobodnie i miałam spokój w sercu.